Na zapleczu najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce Stal Arka jeden do zera, Stal Miedź jeden do zera, Wisła Arka dwa do dwóch i Odra Ł K S. To zwycięskie spotkanie dla...
Który wcześniej był podstawowym bramkarzem Znicza Pruszków, a w tym sezonie oczywiście wszystkie mecze na ławce rezerwowych. W bramce dobrze spisuje się Chowań, więc wydaje się, że sytuacja Miłosza Mleczki dosyć trudna.
Oj, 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 co tutaj się wydarzyło? Jest jeden do zera dla gospodarzy, ależ błąd obrony Ł K S-u. No chętnie zobaczymy to jeszcze raz, bo to był totalny szok, po prostu.
Nie wiem, czy możemy powiedzieć, że to błąd obrony Ł K S-u. Po prostu Łukasz Wiech zagrywał piłkę do Aleksandra Bobka, a ten popełnia fatalny błąd. Termalica w, ku- w kuriozalnych okolicznościach obejmuje prowadzenie.
Co tutaj się stało? Wiech do Bobka, no zdawało się, że wszystko ma pod kontrolą i troszeczkę ze składu Bruk-Betu Artiem Putiwcew. Ambrosiewicz tymczasem odzyskuje piłkę w środku boiska. No look pass ze strony Ambrosiewicza, chociaż tutaj to troszeczkę nad, pod publiczkę. Hilbrycht! dwa zero Bruk-Bet, ależ układa sobie to spotkanie zespół Marcina Brosza. Igor Strzałek.
Kapitalny doskok, odbiór futbolówki przez drużynę z Niecieczy, a później Ambrosiewicz pokazuje te swoje atuty. Spokój, rozegranie no look pass, Zapolnik po tym odbiorze piłki świetnie do Hilbrychta. Ten zagrywa lekki rykoszet, ale jest to mało. Ma to mało do znaczenia, ponieważ Strzałek jest tam, gdzie powinien być środkowy, ofensywny pomocnik. Bo był to Isik, ale to mało istotne.
Jeszcze strzał! Odbija Bobek, nie koniec, Zapolnik nad poprzeczką.
Bramką, a Zapolnik ma czego żałować, choć nie wiem, czy tu nie było e, pozycji spalonej. Miał dobry pomysł, odwracając się bardzo szybko w kierunku bramki Zapolnik. Chodzi mi o ten
No jakby tutaj cztery zero prowadził Bruk-Bet, to powiedzielibyśmy, że wycisnęli te swoje sytuacje jak centry, cytrynę gospodarze, no ale w żadnym wypadku, że to jest za mało! Znów strzela Fassbender i znów bliski dobitki Hilbrycht.
statystyk.
A ja w te statystyki zerknąłem i zobaczyłem na przykład taką oczekiwane gole Bruk-Betu Termaliki Nieciecza dwanaście przecinek czterdzieści jeden wobec dwudziestu czterech strzelonych, no więc przekraczał te strzał na bramkę.
No, na pewno kusiła go sama pozycja i ustawienie Bobka. Teraz szansa do kontrataku.
Młynarczyk, zostawili Niecieczanie tylko jednego obrońcę. Młynarczyk do lewej nogi. Młynarczyk! Kapitalny strzał, łapie kontakt Ł K S. Co za indywidualna akcja. Dziewiętnastolatka.
Konkrety po stronie Ł K S-u. Jedna sytuacja jest gol. Młynarczyk, który do tej pory był mało widoczny, świetnie zachowuje się w tej sytuacji. Strzela bardzo mocno pod poprzeczkę i daje nadzieję dla swojej drużyny.
No zdawało się, że za długo czeka Młynarczyk, że przegapił ten moment, ale doskonałe było to kopnięcie piłki przy bliższym słupku. Bram... E, chociażby najlepsze czterdzieści pięć minut. Fassbender, obiega go Wolski, znakomicie Fassbender, Zapolnik, odbija Bobek, jeszcze poprawka Dąbrowskiego, nie koniec tej akcji. Przytomnie Wolski, nie było faulu, Wolski miękko w szesnastkę, jest tam Fassbender, ale jest też Głowacki, jeszcze wolej.
Ta akcja pokazuje spokój Fassbendera.
Też Bobek oczywiście, będziemy go winić za tego pierwszego gola, bo pewnie on sam wie, że popełnił fatalny błąd, ale później on też ratuje swój zespół przed stratą gola.
No gdyby zapomnieć o tej sytuacji w te kolejne spotkania, bo taki jest po prostu styl gry Morgana Fassbendera, a teraz Karasek, Karasek goni piłkę, Bobek własnym ciałem zasłania drogę do bramki.
Ale świetnie Zapolnik zagrywał piłkę do, jak dobrze widziałem, Ambrosiewicza. Że trenera Dziółki na to, by doprowadzić do remisu. Mało tych konkretów, choć być może teraz.
Mo może teraz, świetnie Jędrzej Zając, Zając! Chowań dwa dwa! Michał Mokrzycki wyrównuje Ł K S!
Wywołałem taką akcję Ł K S-u, że nie mają pomysłu, to ten pomysł znaleźli. Świetnie Zając zagrywa do Mokrzyckiego, a ten pokazuje, że jest jednym z liderów tej drużyny. Finalizuje akcję, Ł K S doprowadza do remisu.
Jeszcze cierpi, jeszcze utyka Michał Mokrzycki, ale jakby zapomniał o tym urazie na te kilkadziesiąt sekund, kiedy znalazł się w świetnej sytuacji do zdobycia bramki, ale ojcem tego gola jest Jędrzej Zając.
Znowu zgubiony Isik, zgubił krycie Mokrzyckiego. To zagranie Zająca też trzeba...
Gol i drugi urodził się właśnie za sprawą technicznych możliwości Młynarczyka i Zająca. Teraz Trubeha odbijał piłkę, Bobek nie ryzykował jej złapania, to był mocny strzał.
No zbyt mało cierpliwości było w tym zagraniu, bo chyba to nie mogło się udać.
Koniec! Wybrzmiał ostatni gwizdek w tym znakomitym spotkaniu pomiędzy liderem a piątą drużyną Betclic pierwszej ligi. Bruk-Bet Termalica wciąż pozostaje niepokonana.